Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Bardzo się cieszę, że ten środowy poranek zdecydowali się Państwo spędzić ze mną, a tak naprawdę dzięki zdalnej technologii zaprosić mnie do swoich domów. Mam nadzieję, że wysoka frekwencja nie wynika tylko z tego, że tytuł mojej prezentacji jest poufny i jest dosyć taki, nazwijmy to, kontrowersyjny, ponieważ będę mówił o tajemnicach. Zdradzę trochę sekretów także z mojego życia prywatnego. Sytuacja pandemiczna spowodowała, że konferencja jest zdalna, co daje nam wiele możliwości, ale także i zagrożeń. Jednym z tych zagrożeń jest to, że moja żona także jest wśród słuchaczy konferencji, więc pozwolę sobie na wstępie na mały disclaimer, że wszystko, co tu powiem, jest oczywiście hipotetyczną sytuacją stworzoną z moich obserwacji, researchu, tak więc kochanie, to nie jest tak, jak myślisz. Gdyby jednak moja żona zapytała mnie któregoś wieczora, kiedy wróciłem do domu o godzinie dwudziestej drugiej, gdzie byłem, to najprościej byłoby mi się wykręcić z tego wieczoru powiedzeniem, pewnie byłem w pracy, wiadomo, że przetargi, nadgodziny w naszej branży to standardem. Mój telefon, usługi lokalizacji dokładnie wiedziałyby, gdzie byłem. Czy faktycznie spędziłem czas w biurze, czy może z kolegami oglądałem kolejną kolejkę Ligi Mistrzów. A może zacząłem się częściej pojawiać w innym miejscu, które także poprzez mój lokalizator użyty na przykład w ulubionej nawigacji zostanie zaproponowane jako miejsce, które powinienem dodać do ulubionych na przykład jako nowy dom. Siedząc w domu wieczorem przy komputerze, mając go na kolanach, w ręku trzymając komórkę, często słyszę pytanie, co robisz? I wiadomo, że to pytanie jest troszeczkę podszyte tym, że powinienem robić coś innego niż siedzieć z telefonem czy komputerem w ręku. Pewnie, żeby tu się wykręcić ponownie, użyję znów tego samego zabiegu i powiem, że muszę szybko odpisać na jakiś mail. ASAP od klienta już zamykam, zamykam po jednym mailu. To tak naprawdę co robię, moja żona może nie wiedzieć, ale wie dokładnie mój komputer. Wie, czy korzystam w tym momencie z klienta poczty, czy na przykład przeglądam sobie jakieś zabawne czy głupie filmiki w internecie. Jeśli korzystam z komórki, także ona dokładnie wie w tym momencie, czy na przykład faktycznie z kimś rozmawiam na tematy służbowe, czy to jest WhatsApp i dyskusje o sprawach bardzo, bardzo przyziemnych. Jeśli przyznam się już żonie, że rozmawiam na WhatsAppie, a robię to ostatnio często, i na przykład rozmawiałem z koleżanką, i to koleżanką, z którą kiedyś łączyłem jakieś większe uczucia, to tutaj, żeby nie pojawiły się kolejne pytania, łatwiej będzie mi odpowiedzieć, że rozmawiam z Tomkiem. Zazwyczaj rozmawiam z Tomkiem i trochę myślę, że uspokoję sytuację w moim domu rodzinnym. Ale mój telefon czy komunikator, z którego korzystam, dokładnie będzie wiedział, z kim rozmawiam, będzie też wiedział, o czym rozmawiam. Pewnie nieraz mieliście taką sytuację, kiedy poczta zapytała was, czy na pewno chcecie wysłać maila, ponieważ użyliście słowa załączam, a nie dołączyliście żadnego załącznika. Jest trochę to przerażające, ale z taką rzeczywistością spotykamy się na co dzień. Kiedy będę chory i będzie to choroba na przykład wstydliwa albo intymna, taka, o której wcześniej tutaj mówili poprzedni prelegenci, To pierwsze, co powinienem zrobić, podzielić się tą informacją z najbliższymi, na przykład z moją partnerką. Co zrobię? Wiadomo, pójdę do doktora Google'a. Zapytam go, czy symptomy, które mam, faktycznie są symptomami, które potwierdzą moją chorobę. Zapytam też, co robić. Przeglądarka pewnie pomoże mi, ale głównie potwierdzi moje obawy, doda parę innych chorób i pewnie powie, abym z żoną porozmawiał, ale może nie tylko po to, żeby się przyznać, może też po to, abym się z nią pożegnał, bo zazwyczaj takie diagnozy mówią, że zostaje nam parę dni, tygodni, miesięcy albo lat życia. Gdyby moja żona dokładnie chciała wiedzieć, co naprawdę lubię w danym momencie, to poza rozmową ze mną, myślę, że mogłaby się nie dowiedzieć o wszelkich różnych skrywanych akurat zajawkach danego momentu. To w mediach społecznościowych za pomocą lajków, to w różnego rodzaju innych mediach za pomocą subskrypcji. Najwięcej jest informacji to, czym obecnie się interesuję, jak spędzam czas, co jest moją na przykład największą chwilową pasją. Myślę, że po takiej analizie także byłoby wiadome, że to, że regularnie chodzimy do tajskich restauracji, nie wynika z naszych podobnych kubków smakowych, tylko gdzieś mojej, że tak powiem, silnej potrzebie znalezienia kompromisu, bo gdybym sam wybierał i byśmy tutaj popatrzyli na wyniki moich wyszukiwań czy obserwacji w internecie, pewnie każdy weekend spędzałbym w słynnej amerykańskiej sieciowej restauracji. W każdym związku pieniądze potrafią budować relacje, ale też je burzyć. I gdyby moja żona poprosiła mnie o jakiś większy zakup, bo na przykład w tym miesiącu powinniśmy razem zainwestować w kwestię na przykład nowego mebla do domu, a tak by się złożyło, że w tym miesiącu, na początku tego miesiąca większość pieniędzy wydałem na przykład na kolejne niepotrzebne akcesoria do motocykla, próbowałbym się wykręcić z tego. Mówiłbym może, że w kolejnym miesiącu będzie na to lepszy moment, lepsze promocje, Black Friday, albo mówiłbym o tajemnicy bankowej, która by chroniła mnie przed tym, aby przyznać się, na co wydałem swoje pieniądze. Obecnie poza bankiem informacje o tym, jak wydaję pieniądze, są powszechne choćby wśród partnerów e-commerce'owych, od których kupuję różnego rodzaju produkty. Wiedzą o tym także sieci reklamowe, które, po, które potem proponują mi te produkty, abym kupił je za poziomem remarketingu. Dodatkowo nawet mój telefon, z którego ostatnio korzystam coraz częściej jako środka płatniczego, wie znacznie więcej, jak wydaję pieniądze i na co, niż moja żona. I jeśli mówimy o pieniądzach, to także trzeba powiedzieć też o seksie, który w wielu związkach jest tematem tabu. Ludzie nie rozmawiają ze sobą a propos swoich potrzeb, nie mówią też o swoich skrywanych fantazjach. I jestem pewien, że znane portale dla dorosłych, które co roku dzielą się fajnymi, śmiesznymi infografikami pokazującymi różnice pomiędzy na przykład nacjami czy demografią, jacy ludzie preferują jakiego rodzaju content, myślę, że mogłyby taki raport przygotować o każdym z nas. To znaczy, przepraszam, nie o mnie i nie o państwu, bo wiadomo, że z tego typu stron nie korzystamy, ale ja akurat znam kogoś, kto zna kogoś, kto z takich stron korzysta. Więc gdyby moja żona chciała się dowiedzieć, kim naprawdę jestem i poznać moje wszelkie sekrety, wszelkie skrywane przed nią tajemnice, to w starych czasach pewnie bym jej polecił detektywa. Takiego pana w porchowcu, który postawi kołnierz i będzie mnie śledził, będzie starał się mnie podsłuchać, jak i też pewnie wypytam moich znajomych o to, co robię, gdzie jestem, Żeby potwierdzić wszystkie, wszystkie obawy mojej żony. W dzisiejszych czasach wystarczy dostęp. Dostęp do danych, dostęp do śladów, które zostawiam w świecie cyfrowym świadomie albo nieświadomie. I my w branży na tego typu konferencjach bardzo dużo mówimy o tak zwanym big data. Używamy górnolotnych określeń, odmieniamy to słowo w wielu przypadkach, mówiąc o wielkich benefitach, jakie dają nam dane. Można powiedzieć, że dane zostały przez nas ukoronowane. To jest taki święty graal. Mówimy o tym, jak za pomocą tych danych jesteśmy w stanie lepiej targetować kampanie, lepiej docierać do grup celowych, zmieniać zmniejszać stratę mediową. Ale zapominamy często o tym, że jesteśmy także użytkownikami i z tej perspektywy może jednak warto byłoby powiedzieć, że data is a spy. To także szpiegowanie nas, nie zawsze zgodnie z naszą wolą i naszą potrzebą i często różnego rodzaju usługi digitalowe wiedzą o nas znacznie więcej niż nasi bliżsi i często nie jesteśmy z tego faktu zadowoleni. Dzieje się to dlatego, że jesteśmy coraz bardziej świadomi tego problemu. Na świat, y, świat ujrzało wiele afer, między innymi afera Cambridge Analytica, która gdzieś zachwiała równowagą nawet na poziomie globalnym, jeśli chodzi o kwestie decyzji politycznych. I to spowodowało, że ludzie coraz bardziej patrzą na tego typu narzędzia też nieufnym wzrokiem. Kontrowersji możemy szukać także na dużo niższym poziomie. Wystarczy przejrzeć nagłówki gazet czy nagłówki portali internetowych, gdzie coraz częściej pojawiają się informacje zarówno o bezprawnym i złym wykorzystaniu danych użytkowników przez cyfrowych gigantów, jak i też a propos kar, które są nakładane przez rządy albo krajowe jurysdykcje sądowe. To powoduje, że wygasa miłość, autorytety upadają. Nie witamy już tych osób, które dały nam świetną rozrywkę i świetną komunikację jako najważniejszych w naszym życiu. Widzimy także ciemną stronę ich, ich działalności. I gdybyśmy popatrzyli też na badania, które mówią o spadku zaufania, to potwierdzone jest to, że najmniejszym zaufaniem obdarzamy największych graczy, choćby takich jak gracze związani z social mediami, czy na przykład usługami digitalowymi. I to powoduje też, że rośnie wku-, wkurzenie. Ludzie na wielu demonstracjach próbują pokazać to, że są świadomi tych problemów, którymi, z którymi muszą się borykać i starają się to na bieżąco zmieniać. I teraz pozostaje kluczowe pytanie, czy żeby uniknąć tej sytuacji, aby jednak tą prywatność za-, zachować dla siebie, aby móc ją zarządzać, jedynym sposobem jest usunięcie wszystkich kont, jakie posiadamy, czy w sieciach społecznościowych, czy w wyszukiwarkach i stać się takim cyfrowym pustelnikiem. Pewnie gdybym Państwa zapytał, kto z Was nie posiada konta na żadnym portalu, nie posiada konta na przykład mailowego, prywatnego z darmowej usługi, czy nawet konta na LinkedIn, to pewnie nie zobaczyłbym lasu rąk. I tutaj chciałbym zaprezentować alternatywy, ponieważ oczywiście, aby pozbyć się, że tak powiem, wszystkich zagrożeń płynących z social mediów czy wyszukiwarek, z których korzystamy obecnie, trzeba zrezygnować z nich użyteczności, ale nie trzeba rezygnować całkowicie z samego, że tak powiem, wachlarza usług, ponieważ są alternatywy, które rosną coraz bardziej, które dają takie same możliwości albo podobne, ale w swojej idei zakładają diametralne inne podejście do poszanowania praw, do poszanowania wolności i do poszanowania naszego bezpieczeństwa. I o tym chciałbym dzisiaj pokrótce opowiedzieć. Wybrałem różne portale różnych graczy w różnych kategoriach. Podzieliłem to na wyszukiwarki, szeroko rozumiane sieci społecznościowe, jak i na miejsca do komunikacji. Ten wybór jest moim wyborem autorskim, więc oczywiście nie byłem w stanie pokazać wszystkiego, ale wydaje mi się, że ta liczba będzie wystarczająca, by pokazać cały trend. I jeśli chodzi o wyszukiwarki, to rozpocznę od DuckDuckGo, która działa na mechanizmie Yahoo. Jest wyszukiwarką, która po prostu jest nakładką na działania znanej wyszukiwarki. Stawia bardzo mocno na prostotę i prywatność. Ta prywatność jest do ustawienia w sposób bardzo intuicyjny. Nie trzeba wchodzić w specjalne, schowane zakładki, tylko wystarczy na pierwszym panelu ustawić poziom, do którego chcemy dać dostęp innym graczom i dzięki temu na przykład nie mamy ryzyka, że nasze dane będą przekazywane do podmiotów reklamowych. Ręcznie blokujemy też na przykład aplikacje śledzące, jak i też tam, gdzie możemy, wymuszamy szyfrowanie, czyli protokół H T T P S. Kolejną wyszukiwarką działającą bardzo podobnie jest StartPage. Tutaj różnica główna to jest silnik, z którego korzysta. To jest silnik Google'a. Różnica też jest taka, że wyszukiwarka działa cały czas w trybie animowym a i tutaj nie działa nam y, też przekazywanie żadnych danych, czy na przykład informacji o naszym wyszukiwaniu do poszczególnych graczy, do witryn. Bardzo ważne jest też to, że cookiesy są przechowywane tylko na poziomie ustawień, a więc też trochę ratujemy się od bańki filtracyjnej, która by nam nakierowywała wyniki na, na to, co chce wyszukiwarka, a nie my. I trzecim graczem jest A X Quick, który tym się różni, że poza wszystkimi funkcjonalnościami jest stworzony na całkowicie nowym silniku, co spowoduje, że wyniki będą całkowicie inne niż w popularnych wyszukiwarkach, więc bańka filtracyjna powinna całkowicie nas już nie dotyczyć. Szeroko rozumiane sieci społecznościowe to bardzo szybko i mocno rozwijający się segment alternatyw do znanych i lubianych rozwiązań. I pierwszy, o którym chcę powiedzieć, jest Mastodon. Przyrównałbym go do Twittera z racji, że jest mocno tekstowy. Obecnie rozwija się bardzo szybko, szczególnie za wielką wodą. I można powiedzieć, że jest to sieć zdecentralizowana. Wchodzi się do niej za pomocą stworzenia zdarzenia. Na tym zdarzeniu to my decydujemy, czy użyjemy hasztagi, czy użyjemy na przykład linki. Jeśli nie damy nikomu linku do naszego zdarzenia, jak i też nie damy ludziom informacji, jaka jest nasza nazwa naszego użytkownika i nie użyjemy hashtagów, jesteśmy praktycznie niewidoczni dla narzędzia. Dopiero od nas zależy to, w jaki sposób będziemy dodawać dostępy i w jaki sposób będziemy komunikować się z innymi osobami. Oczywiście nie działa tam wyszukiwarka Google'a, nie działają tam algorytmy, ani też reklamy. Drugim graczem, którego chciałbym zaprezentować, jest Vero. Vero po włosku znaczy prawdziwy. Przypomina Instagram z racji ilości obrazków, które, które są wykorzystywane na tym, na tym portalu. Bardzo ważne jest to, że wśród swoich założycieli istnieje taka idea mówiąca o tym, że tutaj użytkownicy stali się swego czasu bardziej, można powiedzieć, nie tyle, że konsumentami, ale towarem i ten portal robi wszystko, aby tą sytuację odczarować. Bardzo mocno stawia na bezpieczeństwo, stawia też na prywatność, mówi o tym, że nie będzie danych wykorzystywał w żadenkolwiek sposób reklamowo. Sami decydujemy, kto będzie jaką aktywność widział i oś jest chronologiczna. Więc żebyśmy coś znaleźli, musimy przeskrolować się do danych interesujących informacji, a nie to, że algorytm nam przypomina te, które są ważne z perspektywy algorytmu, albo te, które są sponsorowane.
I trzecia taka sieć, MeWe, którą specjalnie tutaj przygotowałem, aby znaleźć alternatywę do Facebooka. Jest to sieć także szybko rozwijająca się i powstała w dwa tysiące dwunastym roku. Stworzył ją Mark Weinstein, który wcale nie jest nowym graczem na rynku mediów społecznościowych. W dwa tysiące pierwszym roku stworzył supergroup, które bardzo szybko padły, miały przypominać facebookowe grupy, facebookowe pokoje. W tej sieci społecznościowej, poza oczywiście tym, że jest bezpieczna, nie posiada reklam, ważna jest też wolność wypowiedzi, na którą autor stawia jako odpowiedź na różnego rodzaju cenzury czy różnego rodzaju nakazy, które pojawiają się wśród znanych cyfrowych graczy. I powstała w dwa tysiące dwunastym roku, wtedy kiedy Mark Zuckerberg powiedział, że prywatność nie istnieje, a sam wykupił wszystkie posiadłości naokoło swojej po to, żeby jednak tą prywatność sobie zachować. I jeśli mówimy o wolności wypowiedzi, bardzo ważny będzie trend, który głównie widać za wielką wodą w Stanach Zjednoczonych. To są mniejsi gracze. Gab jest to gracz, który powstał parę lat temu i jest popularny wśród prawicy U S A. Obecnie jest na czarnej liście między innymi dlatego, że jednym z bardziej aktywnych użytkowników okazał się twórca, sprawca, przepraszam, masakry w meczecie w Pittsburghu. Obecnie nie możemy tego portalu ściągnąć za pomocą ani Google'a, ani Apple'a. Parler myślę, że jest czymś, na co warto zwrócić swoją uwagę, ponieważ w ciągu ostatnich trzech miesięcy zyskał ogromne zainteresowanie w Stanach Zjednoczonych. Od pewnego czasu był wykorzystywany przez administrację Donalda Trumpa, który sam mówi, że lada moment założy na nim konto, dlatego że Twitter w jakiś sposób go ogranicza i jest mocno związany także z prawicowymi ugrupowaniami. Minds stara się w swojej idei oderwać się całkowicie od polityki i dodatkowo wprowadził działania jako open source, dając możliwość wielu użytkownikom ingerencję w to, jak ten portal będzie wyglądał, właśnie po to, żeby nie było jednej siły dominującej, która narzuci sposób, sposób widzenia. I ThinkSpot jest bardziej ideą stworzoną przez psychologa Jordana Petersona. Na razie jest to w fazie testów i ten człowiek próbuje stworzyć sieć spo-, sieć społecznościową, która będzie idealna, która będzie z jednej strony bardzo wolnościowa, bo mówi, że usunięcie wpisu pojawi się dopiero wtedy, kiedy sąd podejmie taką decyzję i wyrok się uprawomocni, ale też mówi, że sieć ta powinna być nastawiona na pozytywne kontakty, dlatego m-, mowa jest o limitach, ale minimum słów, tak żeby nie wchodzić tam i nie wrzucać jednego bluzgu, tylko zmusić ludzi do większej wypowiedzi. I wszystkie te portale niestety mają problem z dosyć dużym udziałem skrajnych ugrupowań, zazwyczaj są to ugrupowania prawicowe i często, cytując ich, ta odpowiedź jest na lewackość Facebooka i taką odpowiedź też mieliśmy w Polsce. Portal Polface powstał, on jest obecnie nie do końca dostępny, nie będę wchodził w niego szczegóły. Myślę, że kluczowe jest tylko to, żeby zapamiętać, że portal ten jako pierwszy stworzył przycisk nie lubię, więc chyba wszystko mówi tutaj samo za siebie. I ostatnia część kategoryzacji mojej to szeroko rozumiana komunikacja. I rozpocznę tu od Telegrama, który myślę, że wszyscy znają, bo to jedyny tak zasięgowy i duży gracz w mojej prezentacji. Jest to gracz, który powstał w Rosji.
I kiedy mówię o wolności, o bezpieczeństwie danych i mówię o Rosji, część z Państwa pewnie się śmieje i ma w głowie mem ze śmiejącym się Władimirem Putinem. Ważne jest też to, że skupiając się na merytoryce, portal ten, ten komunikator obiecuje i korzysta z szyfrowanych rozmów. Dane te znikają z serwerów po określonym czasie, nie są nigdzie przetrzymywane. I myślę, że taki papierek lakmusowy to jest to, jak Telegram się zachował w trakcie obecnych ruchów wolnościowych na Białorusi, kiedy padł cały internet w tym kraju, a Telegram stworzył dodatkowe serwisy po to, żeby ludziom dać możliwość komunikacji pomiędzy sobą. I oczywiście fani teorii spiskowych dziejów znów widzą Władimira Putina, który pewnie na jakimś memie za pomocą Telegrama przegląda najciekawsze logi i wysyła je do Aleksandra Łukaszenki, ale portal ten jest bardzo mocno wykorzystywany właśnie jako alternatywa do znanych, do znanych usług. I dwa mailingi. Po pierwsze tutanota, co po łacinie znaczy bezpieczna wiadomość. Jest to poczta, która jest darmowa do pewnego poziomu, ale daje nam duże możliwości szyfrowania wiadomości, szyfrowania tytułów, szyfrowania załączników. Tak więc jest znacznie bezpieczniejsza niż darmowe poczty, gdzie zazwyczaj decydując się na korzystanie z nich musimy zgodzić się na wszelkie zgody marketingowe i zgody przetwarzania danych. Bardzo zaawansowanym systemem jest ProtonMail, usługa w większości płatna, która szyfruje w sposób zaawansowany. Dostawca nie widzi w ogóle treści wiadomości. Ważne jest to, że to szyfrowanie jest odporne także na korzystanie z innych, innych mailingów, więc jeśli wyślemy to do mailingu, który nie jest ProtonMail, także będzie to ochronione i jest też to bezpieczne w razie ataku, w razie ataku na serwer, więc może być alternatywą do darmowej skrzynki wykorzystywanej prywatnie. I mówiąc o tych wszystkich alternatywach, pewnie pojawia się w Państwa głowie myśl, w jaki sposób one zarabiają, bo jeśli nie sprzedają naszych danych, to przecież nie za bardzo jest pomysł, jak mogą się utrzymać. I tu sposoby są różne. Część z nich jest płatna, część z nich jest płatna od pewnego poziomu, za dodatkowe użyteczności każe płacić. Część z nich jest darmowa, ale mówi się o tym, że płatna za jakiś czas się stanie, na przykład wtedy, kiedy przekroczy jakąś ilość użytkowników i łatwiej będzie skonwertować ich na, na wersję premium. O tych wszystkich graczach można by powiedzieć, że są to mikrogracze, poza oczywiście Telegramem. I to są mikrotrendy, które pewnie na razie, jeśli porównamy dane, nie są zagrażające dla globalnych gigantów, ponieważ jest to bardziej kropla w morzu albo kropla w oceanie, ale trzeba wziąć to pod uwagę, że każdy mikrotrend kiedyś może stać się makrotrendem. Ludzie są coraz bardziej świadomi tych problemów, z którymi borykają się na co dzień, korzystając z szeroko rozumianych mediów, mediów zasięgowych i też z usług, które tworzą cyfrowi giganci. Tak więc zainteresowanie alternatywami powinno być coraz większe. Dlatego ja rekomenduję, aby bacznie im się przyglądać. Bardzo możliwe, że któryś z nich swego czasu urośnie na tyle, aby stać się cyfrowym gigantem. Bardzo możliwe też, że pojawią się inni gracze, którzy zabiorą im miejsca, bo na przykład postawią na te same wartości pozytywne, ale dodadzą dodatkową funkcjonalność. Ale czas pokaże, w którą stronę to pójdzie, bo osobiście też mam dużą obawę, czy wraz ze wzrostem zasięgu i zainteresowania tymi graczami nie przejdą także na złą stronę mocy, wykorzystując wszelkie złe praktyki, od których na razie próbujemy uciąc. Bardzo dziękuję. Zapraszam do dalszej dyskusji w wirtualnych kuluarach.